Mamy dzisiaj zawodników, mamy MC, mamy wojowników i oni za chwilę tu wystąpią. Chłopaki, wyczytam was teraz i sprawdzimy obecność. Heron z Sheringham, Młodzian z Peterborough, Michael z Leicester, G z Londynu, Mr. P z Edinburgh. Czy jest Wac? Jest też Wac. Babatunde z Coventry, El Pablo z Sheffield, Słowik z Birmingham, Palowski z Manchester, Zadek z Sheffield. Prosta sprawa, ta bitwa wygląda tak, że dwóch z was tu staje i jeden odpada. Nie ma litości, więc jak za pierwszym razem nie pokażecie się z najlepszej strony, to odpadacie i nikt o was nie będzie pamiętał. Więc trzeba napierdalać i grać, trzeba robić dobry freestyle.
Mam 30 sekund, człowieku, alkoholowego tu nie mam leku. I to jest Michael, daję ci tutaj Majka, wiesz, ziomek alkoholowa najba, najba.
5!
Bo tak ty, teraz bez kitu, chcesz to ja też sobie porapuję do tego bitu, ale widzisz ty, co za ziom, ty tu wpadłeś kurwa bez matchu, free post i flow.
Nie wiem, co ty masz z tymi czapatymi, chyba ziomek wychowałeś się na jakiejś pustyni. O co chodzi w tym? Lecę z tematem i takich jak ty łaków kładę tutaj na matę.
Ty mnie sponiewierasz? No na pewno. Co najwyżej sponiewiera cię mefedron. Powiem jedno, ziomek, w końcu, bo zajarałeś za dużo tutaj jointów. To jest old school, true school i new school. A ty możesz sobie lecieć dzisiaj w łóżku.
I widzisz tak, ja tutaj rap kółko, a ty skończysz jak joint spalony z bibułką.
3!
I mogę jechać tutaj tak dalej, a ty na zmywak kurwa koleś, a nie tutaj na scenie tu szalej.
2! Graj!
Słuchaj ziomek, powracam, tutaj jest sprawa taka. Widzisz ziomek, ja tu potrafię też poskakać. Typię dalej i widzisz ziomek, władca klanu. Przedstawiam kurwa wszystkim Maciek z klanu.
Dziecko z balonikiem dla Młodziana, 30 sekund, ziom, grasz to DJ.
Dobra, dobra, kurwa start! To jest dziecko z balonikiem, to jest Luna Park. Dobra, ziomuś, teraz daję ci słowo, a teraz pójdź do baru, kup sobie watę cukrową.
Ruskie Marlboro bez akcyzy, wiesz, o co chodzi, to jest tak, że liści tu nawinę i przywinę to tak, jak chciałbyś to zrobić, wiesz, ja ci tutaj zwinę, ziomek.
Co to jest, człowieku, jesteś łajza? To ja na tej walce mam punchline'a. Ty, człowieku, wiesz, o co chodzi, się tu nie odznaczysz. Punchline, na pewno nie wiesz, co to znaczy.
3. Stop, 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 stop!
To jest moja gra, coś ty sobie kurwa myślał. Sytuacja jest prosta i oczywista. Gliniarz pierdala pączka, tak jak ty, chujowe dresy, może pomyśl kurwa nic.
Dobra, ziomeczku, twój rap to zwykły chłam. On do Pinokia wystawia dupę i mówi kłam. I wiesz, o co chodzi banalnie, każdy z kreskówek bierze cię analnie. Człowieku, teraz masz przejebane, ty nawet przeruchałeś Castoramę. I wiesz, o co chodzi, wacnie pierwszy, ty walisz wszystko od deski do deski.
Ej, teraz gadka ta prosta, twoja matka matematyczka i się wali po kątach. Ej, ej, teraz tu ziomson, twoja matka wali się na okrągło. Widzisz? Ej, teraz tu bracie, twoja matka wali się na okrągło w każdym kwadracie. Ej!
Jest człowieku, ta Brazzers to kurwa nie wiedziałeś w tym wieku, ej. Dobra, i jadę tutaj dalej, pewnie w tym wejściem kurwa już przegrałem, ale się pokazałem i mam wyjebane, więc zróbcie tutaj hałas i jadę dalej.
Dobra, dobra, dobra ziom, dobra ziom. Jedziemy następne 40 sekund.
Yo, słuchajcie tego ziomka! No bo kurwa już się podlał! Do zobaczenia na koncercie! Zejdź tu, nie stój na podejście, tam jest twoje miejsce! Tam jest twoje miejsce! Zaraz! Cała sala dla mnie robi hałas!
Dziękuję serdecznie osobom wymyślającym tematy.
Co to znaczy?
Omlet i fromage. Yo, dobra. Lecimy teraz, bitwa, dali mi szczura. Tu jest gruby kogut, tu jest słaba kura. Patrz, ty, zaraz ci oddam majka, zrobię z ciebie omlet, no bo same jajka. Ja pierdolę, ty, ale flaczki, kurwa, same kury, a widzę same kaczki. Same kaczki, tak, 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 Kwaśniewski. Myślisz, kurwa, że ty jesteś lepszy?
Wow! Dobra, jedziemy. <laughs> A! Gruba biba, chudy rap. Pół minutki.
Patrz, właśnie tak, teraz sprawdź debila. Gruba biba na banie, ale kurwa chuda w skillach. I właśnie tak, nie zamula mi to sprawdzaj. On tu chciał posłodzić jak jebany aspartam. Ja tu wjeżdżam jak czysty Spartan naraz, a wszyscy dla mnie teraz kurwa robią hałas. I widzisz tak, to jest cała widownia, kiedy ja nawijam, ten typ ma kurwa kisiel w spodniach.
Wchodzę i dam tutaj spokój wejściom. To jest bitwa o funty, to jest bitwa o splendor. To jest Leicester, a ja tutaj właśnie po to jestem.
Ej, z narodem teraz się tu łączę, jak Nokia, kurwa, weź to popatrz, mam czteropak. Jestem prawie jak Superman, a ty co rano na śniadanie, kurwa, łykasz spermę.
Ty takimi tekstami chcesz wygrać ten wyścig. Wiecie co? Głodnemu chleb na myśli. Yo! Jesteś w tym miejscu przegrany, chcesz wygrać ze mną, prędzej ulepisz tu bałwany.
Ziomek, i weź to skumaj, to jest Leicester, to jest miejsce, w którym kurwa ponosisz klęskę. Widzisz, jesteś mięsem, ja cię opierdalam na śniadanie, mów mi Hannibal Lecter.
Dobra, wjeżdżam tutaj z całej pizdy, Paweł brał w zachrystii zamiast Eucharystii. Yo! Tak to skumaj, on to robi wciąż, jego ojciec to jest ksiądz.
Widzisz tak, ty, ja cię sponiewieram, nie dość, że cię sponiewieram, to gaszę kurwa jak peta. Widzisz tak, ej, teraz poniewieram i kończy się kurwa twoja kariera.
Michael, chciałeś wejść fajnie, ale niestety lepiej pisz braillem. Stary, te freestyle, ja pierdolę, są tak jak OKZ, marne.
Widzisz? No i teraz to obczaj, bo masz przed sobą freestyle'owca, ty! Ej, teraz to jest ta technika, chcesz kawałki, to kurwa nagraj na mnie disa!
Dobra. Ale wczuta, yo! Przyszedłeś z ekipą i wyjdziesz tu sam, no bo jesteś dziwką. Czekaj, tak cię rozkminię. Myślałem, że mi w końcu pojedziesz po rodzinie.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Teraz jadę tu nieźle, ale sorry, dla mnie jest trzecie miejsce. Teraz ty, typie tu głupi, weźcie mu, rzućcie kurwa po 2 funty i wiesz co, typie, tak to rozkminie, rzućcie mu po dwie blachy kurwa na bilet. Widzisz tak ty, ej, teraz to panie, sorry, ta statuetka kurwa jest dla mnie.
O! Patrz! Statuetka jest dla ciebie, co ziomie? Jak ją wygrasz, to ją kurwa opierdolisz na złomie! I powiem ci tak, powiem ci jedno, po bitwie od wszystkich naszych mam masz wpierdol!
Ej, masz ogień, ty jesteś trochę dziwny, masz ogień, szkoda, że z zapalniczki, no i tak typie, no i ja tak tu lecę, a ja płonę kurwa jak World Trade Center.
Powiem ci tak, mówiłeś, że beat jest smutny, to okrutne, bo jedyne co jest prawdziwe, to to, że twoje życie jest smutne. I widzisz tak, to prawdziwe i na faktach, i właśnie tak na tym to wszystko gra jest oparta. Miejsce numer 3! Wielki hałas!
Mamy finał. Zawko pierwszy, 40 sekund. Graj, DJ!
Yo, yo! Ej ludzie, to jest finał, zróbcie jakiś hałas! I chodźcie bliżej, kurwa, tam z tyłu, nie będziecie nic słyszeć. Możecie machać łapami i kurwa, bawmy się! Yo! Aha! Raz, raz, raz. O, ej, ej! Słuchajcie tego typa, on ma taki chujowy freestyle, że osoba niepełnosprawna na wózku po prostu stała i wyszła. Tak! I tak tu ludzi, że ściany muszą się opierać o ludzi! Yo!
Teraz robią bu, bo jest tylko jeden mistrz tu. Teraz sprawdź, to jest tutaj Leicester i wiesz, że to kurwa nie jest kiepskie. Patrz, chciałeś freestyle pokojowy albo bojowy. Dobra, teraz my wchodzimy na łowy.
Dokładnie tak. A teraz chłopaki pojadą sobie na temat. Kto się tak urządził? Yo!
Kto cię tak urządził? Yo, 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 yo. Ej, nie słuchajcie więcej takich typów! Jest dealerem najgorszego, jaką widziałem w życiu! W sumie zjebał, stanął na scenie i przed kamerami się sprzedał! No i wiesz, ja tak sądzę, no bo kurwa stary cię urządzę i to nie w sądzie, stary! I to jest taka akcja, no bo policja węszy tam przy klatkach, więc uważaj, chłopie taki, no bo wiesz, że tutaj mogą się kręcić gdzieś tajniaki, ale w sumie masz szczęście, bo cię żaden Anglik nie rozumie! Nie rozumie, nie, zwała! Jedyny jaki język działa, to język ciała! No bo yo, tak się to robi! Mam na to swoje sposoby!
Dokładnie tak, dokładnie tak. Młodzian, Młodzian. W tym finale musisz jeszcze zalosować. Big Ben płonie. Jaman!
Dobra. Dostałem temat i teraz ciebie skończę. Big Ben płonie, bo to pora na dobranockę. Ej, wiesz, która godzina? Która godzina? Siódma godzina, taka dla ciebie rozkmina. Prosta niby. Idź na grzyby, bo tylko tam jesteś dobry. Niby, tak. Big Ben płonie, no to ja teraz wchodzę tu z moim ziomem. Patrz, przyjechałem sam tu z Peterborough, a i tak ludzie tutaj za mną idą. Idą za mną. I to jest tak, zdobyłem to łatwo, bo freestyle jest zawsze zagadką. A ty chciałeś zgadnąć tylko moje słowa, Big Ben płonie, jak twoja głowa.
Okej. Hej, tak to dzieje się, słuchajcie. A teraz zero tematu. Wchodzimy w trzecią rundę bez zbędnego gadania. DJ, 40 sekund dla chłopaków. Play!
Wiem, ziomek, że mam od ciebie tu więcej racji, bo jestem kurwa prawilniakiem na emigracji. No i ulegniesz pod wpływem moich punchy, nawet tarcza ci nie wystarczy. Yo, tak ziomek, no bo wiesz, że ja tu daję ogień na mikrofonie. No i przecież wiecie, spalił Big Bena i postawił tam meczet.
Taka prawda, on ma na imię Młodzian, na nazwisko Allah Akbar. I jest taki młody, że ojciec nie planował, żeby się jeszcze urodził. No i cię zaskoczę, jest taki młody, że kurwa pije piwo przez smoczek.
Dobra, Młodzian! Rozwal to, jaman!
O! O! Dobra! Słuchaj! I tak teraz wejdę! Mówisz o tajniakach? Fajnie, że mnie ostrzegłeś! Prosty jest, ale kurwa, skąd ty w ogóle to wiesz, ty? Patrz, tak to spalę, wie o tajniakach! No bo to kurwa... Tak, frajer, właśnie tak, oni nie dopowiedzieli, bo wiedzą, że ty to łak. Patrz, sprawdzaj, teraz freestyle, a ty bierz tego kurwa, jak publiczka. Patrz, masz tutaj w chuj ziomów, ale wiesz komu oni nie dają mikrofonu. Właśnie tobie ziomek, bo jesteś najsłabszy tutaj z nich. Właśnie tak, a ja tak jadę pod ten beat. Jakbym przyspieszał, no to nie nadążyłbyś.
Krzyczy się, kurwa, dla Młodziana! A teraz krzyczy się dla Zawki! Zawka wygrał! Pierwszy mistrz wojny o funty! Nasz organizator DJ Cookies, to dzięki niemu pierwsze miejsce, trochę funtów, które się zebrało, a te pieniądze idą na piwo! Come on, dla was, za wasze zdrowie! Dzięki za imprezę! Funty Wole, Rap UK, kraj to DJ, jesteśmy na szczycie tej imprezy! Więcej ognia, tak więcej ognia. Niech sala płonie, niech zapłonie jak pochodnia. To więcej ognia, cała impreza więcej ognia. Niech sala płonie, niech zapłonie.
No i wiecie, mam sprawę, jestem Zawek, czuję się lepiej niż bym wygrał, mam talent, yo! Wygrałem to grube funty, w sumie tyle co moje, kurwa, dwie dniówki.
Ziomek, ziomek, ziomek. Ochrona! Dzięki, ochrona. Funty Wole, wolę rap UK i lubię tą bitwę.